Dzień dobry, nazywam się Kinga Reichel, jestem psychologiem i psychoterapeutą poznawczo-behawioralnym. Zajmuję się pracą z dorosłymi i z młodzieżą, a dzisiaj opowiem trochę o tym, co może przeszkodzić w rozwoju na różnych etapach życia człowieka.
Gabi. Gabi, wstawaj do szkoły. Hej, wstajemy do szkoły. Wstawaj, wstawaj.
Mamo, a jak mnie nie polubią?
Polubią, nie ma drugiej takiej. Hej!
Tak?
Chodź, idziemy.
Co może zaburzyć rozwój dziecka w tym wieku? Hejt. Ponad połowa nastolatków doświadczyła hejtu. Hejt to przemoc, która polega na negatywnych i agresywnych komentarzach w internecie lub wrogim odnoszeniu się do tematów lub osób. Hejt to szykanowanie, czyli prześladowanie, dokuczanie, znęcanie się nad kimś. Z badań wynika, że cyberprzemoc jest silnie powiązana z agresją w świecie rzeczywistym. Ofiary, które doświadczyły agresji, również doświadczyły przemocy w sieci. Nie zabraniaj korzystania z internetu, ale ucz dobrych praktyk i kontroluj, jakie treści ogląda Twoje dziecko i z jakich serwisów korzysta. Rozmawiaj z dzieckiem na ten temat i staraj się uświadomić, jaką siłę mają słowa. To bardzo ważne dla dobrego funkcjonowania zdrowia psychicznego nastolatków i ważny aspekt w ich rozwoju. Doświadczenie odrzucenia społecznego, z jakim stykają się poprzez hejt, mocno wpływa na relacje z rówieśnikami, które w tym okresie życia są niezwykle ważne. Grupa rówieśnicza jest w tym wieku punktem odniesienia dla nastolatka. W tym okresie przynależność i akceptacja jest dla nich zwykle najważniejsza.
Hejt może doprowadzić nastolatka do samookaleczeń, depresji, a nawet do prób samobójczych. Bądź czujny na zmiany w zachowaniu swojego dziecka. Nie bój się poprosić o pomoc i wsparcie specjalistę, psychologa czy psychoterapeutę, z którym możesz się skonsultować i który wskaże Ci możliwe sposoby poradzenia sobie z tą sytuacją. Jeśli Twoje dziecko jest przygnębione, wybuchowe, coraz częściej izoluje się, ma problemy ze snem, zaczęło mniej jeść albo objada się, nie bagatelizuj tych objawów. Porozmawiaj z jego rówieśnikami czy nauczycielami i być może oni również zauważyli coś niepokojącego.
Dobrze. Zupę mamy podgrzaną i mam nadzieję, że jesteś głodna.
No jak?
Dobrze. To weźmiemy sobie talerzyk. Jak mówisz, że jesteś głodna, to tak troszkę więcej, co?
No jak?
Dobra, to na początek może tyle. Zobaczymy, czy w ogóle będzie ci smakować babcina zupa.
Musi smakować.
Nie ma wyjścia, nie?
No.
U babci zawsze wszystko dobre.
Przepyszne.
Nie za gorąca?
Nie, już jest mniej więcej chłodno.
Dobrze, to opowiedz babci, co tam ciekawego u ciebie się dzieje w szkole?
Dzisiaj w szkole spotkałam taką fajną przyjaciółkę Stasię i ona mi pokazała swoje zeszyty z jednorożcami i tak mi się spodobały.
Co ty mówisz? Poważnie.
No i że ona mi dała jednego zeszytu.
Dostałaś zeszyt od koleżanki.
No.
Kurczę, no to jakaś świetna koleżanka ci się trafiła.
I nawet siedzimy razem w ławce.
Razem w ławce, czyli to już będzie taka twoja koleżanka na cały rok, tak? Do ławki?
No, myślę, że tak.
No to super. Jak taka fajna, to nic, tylko razem się zaprzyjaźnić.
No.
A masz już jeszcze jakieś inne koleżanki?
Jeszcze poznałam kolegę, nazywał się Szymon i też fajnie, bo jest taki śmieszny i zabawny i ciągle się wszyscy z niego śmieją.
Czyli taki pewnie błazen klasowy, tak?
No.
Co może zaburzyć ten spokojny okres życia człowieka? Depresja seniora. Niełatwo mierzyć się z problemami starości. Problemy zdrowotne zarówno somatyczne, jak i obniżona z wiekiem sprawność pamięci, koncentracji wpływają na ograniczoną możliwość robienia tego, co kiedyś lubili. Pojawiają się choroby i poczucie osamotnienia. Wszystko to może spowodować, że zachorują na depresję. Warto wiedzieć, jak ją rozpoznać i jak pomóc im z nią wygrać. Osoby w wieku emerytalnym stanowią aż 20% wszystkich leczonych z powodu depresji. W najbliższych latach odsetek ten może się jeszcze zwiększyć z powodu starzenia się społeczeństwa. Osoby w wieku podeszłym często ograniczają relacje społeczne i wyjścia z domu, wzmacniając tym swoją samotność.
Zarówno osoby starsze, jak i ich otoczenie przypisują obecność objawów depresji procesowi starzenia się i to utrudnia rozpoznanie tej choroby. Nie bagatelizuj częstych skarg o zdrowie, to również może być objaw depresji. Starość może być pięknym okresem, jeśli odpowiednio zadbamy o bliskich. Dowiedz się, czy w otoczeniu osoby starszej istnieją kluby seniora, czy dom kultury, który stoi za rogiem, prowadzi zajęcia dla osób starszych. Spróbuj dowiedzieć się, czy w pobliżu nie mieszkają podobne starsze osoby, które szukają kontaktu, przyjaciół, kogoś, z kim mogliby spędzać czas. Co pomaga? Regularna aktywność fizyczna, nawet 30 minut spaceru w ciągu dnia, plewienia ogródka, sprzątania, wybór schodów zamiast windy, to wszystko ma znaczenie, na co wskazuje coraz więcej badań naukowych. Poznawanie nowych osób, dbanie o dotychczasowe relacje, może warto nauczyć seniora korzystania ze smartfona czy Skype'a, nabywanie nowych umiejętności, poznawania nowych rzeczy, zdrowa dieta, szczególnie obfita w ryby, orzechy i zielone warzywa, które są źródłem wartościowych tłuszczy dla mózgu. No i konsultacja z psychoterapeutą i psychiatrą również będzie w porządku.
Babciu, babciu, cześć!
O, cześć moja droga.
To dla ciebie.
Ojejku, dziękuję, ale nie trzeba było.
To się przyda, przyda.
Ważne, że ty jesteś moja droga. Ale zobaczymy, co to jest.
Wysyłamy cię na wycieczkę.
Tak, będzie ekstra.
Proszę.
No, Gabrysia wymyśliła.
Postarałyście się, dziewczyny.
To co?
Pięknie.
Ciacho?
Chętnie.
No to ciacho.
Chodź, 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 chodź. No chodź.
Dobrze.
No. Szarlotka, na które talerzyki?